Ute Haderlein. Wiosna, lato, jesień, zima. Krótka opowieść o porach roku, dzieciach i tym, co wtedy chętnie robią. Jest słoneczny poranek. Marysia bardzo się cieszy, że idzie dziś do przedszkola. Pani Kasia, wychowawczyni małych misiów, chce porozmawiać z dziećmi o porach roku. Wszyscy już siedzą grzecznie w kółku. Tym razem pani Kasia zaczyna od piosenki. Była sobie mama, która miała czworo dzieci: wiosnę, lato, jesień, zimę. Marysia śpiewała na głos razem z panią. Potem pani Kasia pyta: którą porę roku lubicie najbardziej? Wtedy dzieci zaczynają się przekrzykiwać. Marysia podnosi rękę i zgłasza się do odpowiedzi. Tak jak w szkole. Nauczyła ją tego starsza siostra Zuzia. Pani Kasia ucisza inne dzieci i pozwala Marysi odpowiedzieć na pytanie. Ja najbardziej lubię wiosnę, bo wtedy zaczynają kwitnąć pierwsze kwiaty. Krokusy, tulipany, żonkile. Jest kolorowo i można się już bawić na zewnątrz. Czy przychodzi ci do głowy jakaś ładna opowieść dotycząca wiosny, Marysiu? Pyta pani Kasia. Jeśli chcesz, możesz nam ją opowiedzieć. Chętnie posłuchamy. Pewnie, odpowiada dziewczynka bez zastanowienia. Jest bowiem mistrzynią świata w opowiadaniu ciekawych historyjek. Koleżanki i koledzy patrzą na nią z zainteresowaniem. Lubię wiosnę nie tylko ze względu na te wszystkie kwiaty, ale również dlatego, że mam wtedy urodziny. W kwietniu, w moje ostatnie urodziny, urządziłam piknik dla przyjaciół. Razem z mamą, tatą i siostrą przygotowaliśmy najpyszniejsze przysmaki. Ciastka, kanapki, sok i lemoniadę i spakowaliśmy wszystko do wielkiego koszyka. Zabraliśmy też duży koc, poduszki i zabawki. Wspólnie z gośćmi poszliśmy do parku. Rozkoszowaliśmy się przepiękną, słoneczną pogodą. Mogliśmy się bawić ubrani w koszulki z krótkimi rękawkami.
Na łące kwitły pierwsze kwiaty. Wsłuchiwaliśmy się w trele ptaków i śpiewaliśmy wesołe piosenki. Nagle zerwał się silny wiatr, a na niebie pojawiła się wielka czarna chmura. O nie, pada! Zawołała jej siostra. Chodźcie prędko! Wszyscy schroniliśmy się przed deszczem pod wielkim drzewem. Jedna z moich przyjaciółek miała nawet ze sobą parasol. Na szczęście wiatr przepędził szybko ciemną chmurę i kilka minut później niebo znów było błękitne, a ciepłe słońce osuszyło trawę. Mogliśmy rozłożyć koc i rozpocząć piknik. To było przepiękne urodzinowe przyjęcie. Bardzo ładna opowieść, Marysiu, pochwaliła dziewczynkę pani Kasia. Zgadza się. Pogoda wiosną może być bardzo zmienna. Jest nawet takie przysłowie. Kwiecień, plecień, bo przeplata. Trochę zimy, trochę lata. Może padać deszcz, wiać wiatr. Dzięki opowieści Marysi wiele dowiedzieliśmy się o wiośnie, prawda dzieci? Pojawiają się pierwsze kwiaty, drzewa zaczynają kwitnąć, zwierzęta wychodzą ze swoich kryjówek, ptaki znów świergoczą, a rolnicy sieją zboża. Na koniec dzieci z grupy Małe Misie znów śpiewają piosenkę o porach roku. Pani Kasia żegna się ze wszystkimi i mówi: Kto z was chce, może w domu pomyśleć o rzeczach, które kojarzą mu się z latem, a może znów ktoś opowie ciekawą historię. Następnego dnia już nie tylko Marysia, ale i pozostałe dzieci cieszą się na kolejne opowieści. Zaśpiewamy dziś piosenkę o porach roku? Pyta przejęty Olek. Pewnie, mówi z uśmiechem pani Kasia. A jeśli chcesz, możesz nam później opowiedzieć ciekawą historię związaną z latem. Wtedy jest ciepło i nie trzeba już nosić grubych kurtek ani czapek. Można bawić się na dworze, wybierać się na wyprawy rowerowe czy iść na basen.
I można też później chodzić spać, bo dłużej jest widno. Można przyglądać się wielkim kombajnom, kiedy rolnicy zbierają plony. A najlepsze jest to, że mój tata ma wtedy urlop i spędza dużo czasu bawiąc się ze mną. Ostatniego lata pojechaliśmy nawet wspólnie na ryby. Złowiliśmy dwie, które wieczorem upiekliśmy na grillu. Ależ były smaczne! Latem jeździmy też na wakacje. W ubiegłym roku wzięliśmy namiot i pojechaliśmy na biwak nad wielkie jezioro. Mogliśmy co dzień wchodzić do wody i uczyć się pływać. Na początku nie bardzo mi się chciało, bo kiedy jeździmy na wakacje, to nie mam kolegów, z którymi mógłbym się bawić. Ale pewnego razu poznałem tam miłą dziewczynkę, z którą codziennie się spotykałem. Pływaliśmy i budowaliśmy ogromne zamki z piasku. Moja koleżanka miała wielkie dmuchane koło. Pływaliśmy na nim i bawiliśmy się w piratów. Twoja historia była tak wspaniała, że chciałabym, by było już lato i wakacje, mówi pani, śmiejąc się. Mam wam powiedzieć, co ja najbardziej lubię w lecie? Pyta. Dzieci wołają chórem. Tak, tak, prosimy. Uwielbiam jeść truskawki. Najbardziej lubię zbierać je sama, prosto z pola. Latem dojrzewają też inne pyszne owoce. Czereśnie, porzeczki, maliny, mniam. Bardzo lubię leżeć w hamaku z dużą miską owoców. Pani Kasia głośno wzdycha. Ale w końcu lato mija, a w przedszkolu rozpoczyna się nowy rok i powoli zbliża się kolejna pora roku – jesień. Większość dzieci wie całkiem sporo o tej porze roku. Zeszłej jesieni przedszkolaki wybrały się na wspaniałą wycieczkę na wieś, do gospodarstwa rolnego. Wszyscy dobrze to pamiętają. Byli w ogromnym sadzie, a wokół rosły owocowe drzewka. Gospodyni stała na drabinie i zbierała dojrzałe jabłka, opowiada Marcin.
Każde z nas mogło wziąć z koszyka tyle, ile chciało i zaraz potem je zjeść. Były pyszne, dodaje Zosia. Wspólnie z Amelką zbierałyśmy do skrzynki leżące na trawie jabłka. Śliwki i gruszki też były już dojrzałe. Piotrek przypomina sobie, że pomagał przy pracach w ogrodzie. Rosły tam dynie, pory, pomidory, marchewki, główki kapusty oraz inne warzywa, wymienia chłopiec. Pani Kasia jest zaskoczona, że dzieci tak dużo pamiętają z tamtej wycieczki. Więc pewnie przypominacie sobie również, jak nagle zerwała się gwałtowna burza. Piękne, kolorowe liście unosiły się na wietrze, a Krzyś prawie nie mógł utrzymać latawca. Niedługo potem latawiec zaplątał się w gałęzie drzewa. Na szczęście gospodarzowi udało się go uwolnić za pomocą długich grabi. A kiedy zaczęło padać, wszyscy schowaliśmy się w stodole, wspomina z uśmiechem pani. Wszystkie przedszkolaki mówią teraz jednocześnie. Opowiadają sobie nawzajem wesołe historie z tamtej wycieczki. Ala i Martynka pomagały gospodyni zagnieść ciasto i przyozdobić je świeżo zebranymi jabłkami, gruszkami i śliwkami. Tomek i Kacper mogli razem z gospodarzem zrobić w warsztacie karmnik dla ptaków. A pozostałe dzieci siedziały z panią Kasią przy wielkim kuchennym stole i wydrążały ogromną dynię. Na koniec gospodarz wyciął w niej otwory w kształcie oczu, nosa i ust. Gotową dynię dzieci zabrały ze sobą do przedszkola. Ostatniego dnia października w Halloween dzieci wstawiły świecę do środka pustej dyni i podziwiały wywołujące strach oblicze. To była naprawdę fantastyczna wyprawa. Tak, tak, wspaniała, wołają dzieci chórem. Wspólnie z panią zastanawiają się, co jeszcze można zrobić jesienią. Z kasztanów i żołędzi można stworzyć ludziki i figurki zwierząt. Można zbierać kolorowe liście i suszyć je w grubych książkach. Jesień jest piękną porą roku, mówi Przemek. Pewnie, że nie jest tak ciepło jak latem, ale też można robić wiele ciekawych rzeczy. Następnego dnia przedszkolaki znowu rozmawiają o porach roku.
Po odśpiewaniu piosenki pani Kasia pyta: Dzieci, o której porze roku jeszcze nie rozmawialiśmy? O zimie, woła mała Hania. Nie lubię jej, trzeba się ciepło ubierać, a w przedszkolu nie można tak często bawić się na zewnątrz. A poza tym już po południu robi się ciemno. Masz rację, mówi pani, ale zastanów się, Haniu, czy zimą nie mamy pięknych świąt? Na te słowa dziewczynka uśmiecha się i woła. Właśnie, Boże Narodzenie, a przed nim Mikołajki i Adwent. Tak, zgadza się, te święta są wspaniałe. A z czym kojarzy się wam Adwent? Pyta pani. Dzieci mówią jedno przez drugie. Z jarmarkami bożonarodzeniowymi, woła Piotrek. Z kalendarzem adwentowym. Każdego dnia otwieram jedno okienko, dodaje Zosia. Z budowaniem szopki, mówi Franek. Martynka najbardziej lubi wtedy wystawiać karmnik dla ptaków. Nasypuje do niego karmę i obserwuje ptaki przez okno. Z pisaniem listu do świętego Mikołaja, dorzuca jeszcze Tomek. Z ubieraniem choinki z tatą i pieczeniem bożonarodzeniowych pierniczków z mamą, woła Marysia. Widzicie? Jest mnóstwo rzeczy, które można robić zimą. Zgadza się, na zewnątrz jest zimno, ale ma to też swoje dobre strony. Czy ktoś wie jakie? Na początku dzieciom nie przychodzi nic do głowy. Jednak w końcu Zosia woła. No przecież pada śnieg i wszystko jest białe. Zeszłej zimy ulepiliśmy ogromnego bałwana. Zrobiliśmy trzy kule. Jedna z nich była taka wielka i ciężka, że nawet we dwójkę nie można jej było ruszyć. Zawołaliśmy wszystkie dzieci z okolicznych domów. Razem nam się udało. Uff, to był najpiękniejszy bałwan, jakiego widziałam. A potem urządziliśmy bitwę na śnieżki, wspomina Martynka. Marysia też ma coś do powiedzenia. Ja na gwiazdkę dostałam łyżwy. Na początku w ogóle nie wiedziałam, jak mam w nich ustać prosto. Czułam się bardzo niepewnie. Najpierw jechałam, trzymając się ręki mojej siostry. Jednak po kilku dniach mogłam już całkiem sama jeździć po lodowisku.
Małemu Łukaszowi też przyszło do głowy coś związanego z zimą. Mieszka bardzo blisko przedszkola. Zeszłej zimy spadło tyle śniegu, że jego tata co rano mógł go zawozić do przedszkola na sankach. Pani Kasia klaszcze w dłonie. Wspaniale, dzieci, że opowiedziałyście mi tyle rzeczy. Rozmawianie z wami o porach roku sprawiło mi ogromną radość. Wam też? Tak, wołają chórem przedszkolaki. Na koniec wszyscy jeszcze raz śpiewają piosenkę o porach roku. Była sobie mama, która miała czworo dzieci. Wiosnę, lato, jesień, zimę. A która pora roku jest twoją ulubioną?